Hejka kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj, słuchajcie, będą trzy stylówki na Sylwestra, słuchajcie, a tylko jedna będzie stosowna, więc piszcie w komentarzu, która waszym zdaniem jest fajna stylówka. Dobra, widzowie, pierwsza to będzie taka trochę szalona, taka, że wiecie, widzowie, że wychodzicie i jest fajnie, że taka szalona, słuchajcie, taka trochę zwykła, ale trochę szalona, słuchajcie. Taka, że nie chcecie się chwalić, że idziecie na tego Sylwestra, że coś. Po prostu tak o. O, na przykład takie coś. I słuchajcie, taka trochę wymieszana, bym powiedziała. Dzisiaj jest dzień twarzy tutaj w Fashion Famous. Niedługo jest Sylwester, dlatego słuchajcie, to będzie. I moim zdaniem taka minka powinna zostać. Dobra. Więc piszcie w komentarzu, które z tych stylówek wam się podoba najbardziej. Dobra. Bierzemy takie coś. I słuchajcie, może być jakiś dodatek taki stosowny. Dobra. Niech będzie takie coś. I tutaj mogą być takie rzeczy. Więc słuchajcie, piszcie w komentarzu, czy waszym zdaniem takie to miejsce powinna zająć ta stylówka. To jest pierwszy pomysł na ubranie się. Aha, okej. Kocham to, jak mnie odrzuca to coś. Więc no. Nadal nie możemy niestety tego mieć. Szkoda. Niedługo będziemy mieli Robuxy i to my będziemy, słuchajcie, mieli te rzeczy. Więc słuchajcie, możemy trochę zmienić twarz, bo słuchajcie, za blado się tu czuję i w ogóle. Więc słuchajcie, zobaczymy, czy ta stylowa w ogóle między nami przejdzie do historii. Dobra, pierwsza stylowa. Słuchajcie. I od razu zrobię zrzut ekranu. Czekajcie. Magiczny przycisk selowałam. Okej. Zobaczmy. Witamy na pokazie Fashion Famous. Chyba wiadomo, słuchajcie. Fugatki. <laughs> Pozdrawiamy. Jest kaka hihiri. Aha. Nie wiem. Jedynka. Nie wiem, słuchajcie, co to w ogóle ma być za stylowa. Teraz to oceniamy trochę tak mieszanie, tak wiecie, tu dam jedynkę, tu piątkę. Ale widzom oczywiście dam piątkę, jeżeli będą na serwerze. Ale pozostałych ludzi dam tak właśnie. Dobra. To jest taka dziwna stylowa, nie wiem jak to ocenić, piszcie w komentarzu waszą ocenę. Dobra. Więc no. Okej. Okej, mamy tu takie coś i to jest w ogóle jakiś gościu taki przebrany.
Tak no. Tak trochę ubogo, bym powiedziała. Okej. Myślałam, że to będę ja. Kurde. Ach, to jest jakieś dziwne w ogóle. Aha, wyglądasz jak ta. Jak na statkach takie. Żeglarka. Żeglarka taka. Dobra. Zlata. Zlata się przebrała za syrenę. Każdy za coś innego w ogóle, zauważcie. Ja też za coś innego. Ona za coś innego, więc fajnie. Dziwna. Kolejna kandydatka, słuchajcie, zasługuje na trójeczkę, ponieważ się przebrała tak trochę pod Sylwestra, chociaż ona chyba nie wiedziała, że my się przebieramy na Sylwestra. Więc naprawdę zasługowała na trójkę. Tutaj nie wiem, tutaj dwójkę może. Chociaż ta twarz dziwna jest, ale dobra. Tutaj takie dziwne. Jestem. Sylwester. Sylwester. Okej, wyglądam spoko, słuchajcie. Mamy już screena. Chyba że będziemy mogli kolejne zrzuty ekranu, jak będziemy na pierwszym miejscu, się okaże. Nie. Pomarzyć chyba wolno. Dobra. Wiedziałam, widzowie, wiedziałam, że one rzecz będą na tym, na podium. Czemu ona jest? Przecież ona ma dziwną twarz w ogóle, widzowie. Nie wiem, każdy miał inną twarz, ale słuchajcie to. Jestem na 7. miejscu. Ale dobra, ocencie moją stylówę, słuchajcie. Jak myślicie? Na jaką ocenkę zasługowałam? Zasłużyłam? I słuchajcie, niedługo będziemy mieli jeszcze nową tą. Będziemy mieli top model. Super, co nie? Dobra, top model. Nie mogę się doczekać, jak będziemy mieli nową emoji. Taką. Top model. Jakoś tak zasłużyliśmy na to. No dobra, jeszcze dwie konkurencje, słuchajcie. Ta to będzie taka, że taka domowa stylowa, a później będzie taka typowa sylwesterowa, taka, wiecie widzowie, taka brokatowa, no, rzecz powiem. Więc zobaczymy. Witamy w świecie mody, zostawmy w spokoju. <laughs> Co to jest za temat? Ale dobra. Można powiedzieć, że słuchajcie, mam koncepcję na to. I no. Oby były takie domowe rzeczy. Dobra. Go. Okej. Super. Domowa stylowa. Kurde. Teraz to ja nie wiem, słuchajcie. Może być takie coś. Dobra, niech będzie takie.
Taka bez makijażu za bardzo, nie chcę tu uwieczniać. Niech będzie takie coś. Chociaż nie wiem. Słuchajcie, nie wiem, jaką minkę dać. Może takie coś. A co mi tam? Dobra. Taka mało sylwesterowa. Ale może ktoś się ubierze tak na Sylwestra. Nie wiadomo. O, to jest trochę mega sylwesterowo. To zobaczcie. Ale no dobra, już chcieliśmy tamto. Okej. Nie w piżamce, bo to ja mówię, że to piżamka. Nie wiem, czy to była piżamka, czy nie. Kurde, ja nie wiedziałam, że to mi się ściągnie. Dobra, niech będzie takie. Takie zwykłe. Słuchajcie. No, piszcie w komentarzu, czy tego. Ale ja bym chciała jakąś inną minkę, taką, wiecie, taką raczej radosną. Nie wiem, widzowie. Taka bez makijażu, żeby nie upozerować się z makijażem za bardzo. Bo domowa nie ma makijażu. Chociaż nie wiem, słuchajcie, taka trochę pasuje do tego kompletu. Dobra, niech będzie takie coś. Okej. O, jest jakaś taka, o. Ej, no dawaj. Jakie to fajne nawet. Dobra. Co by się tu przydało to jako dodatek? Za dodatek? No nie wiem, słuchajcie. Co ma się po domu? No nic takiego. Nie wiem, widzowie, może coś znajdę takiego dodatkowego. Bo to musi mieć dodatek, słuchajcie, bo nie wypada, tak? Okej. Kurczę, to nie jest jakiś Halloween. Dobra. Okej. Zwykła czapka. Will the same. No niech będzie taka czapka zwykła. I to zostaw mnie w ogóle takie coś. Nie, że w spokoju. Muszę do tego podejść. Niedługo będę miała VIPa, więc no. Dobra. Co tu mamy? 49 robuxów. Zwariowali? 100 robuxów za efekty. Wow. I to naprawdę jest jakieś, nie wiem, kiepskie.
Taka jakaś, nie wiem, gdyby taka mi przyszła do głowy. Ale bym wolała też jakąś inną, nie wiem. Taką inną raczej te włosy. Inne takie. Okej, niech będą takie. Takie, zobaczcie, domowe. No niech będzie. Już zmieniłam włosy, słuchajcie, bo tamte trochę były za brzydkie, więc no. Super, widzowie dołączają. Ale to już jest przedostatnia konkurencja, więc tak naprawdę nie ma sensu teraz dołączyć, ale dobra. Okej, Alani Cutie. Super. Nagrywam to o 12. Takie średnie. Jedynka. Co to jest za znak? <laughs> Tak może to ujmę? Z lata. Z lata, super. To ta z lata. Dwójkę. Chociaż, słuchajcie, no wygląda trochę jakby tak do niej przemawiało. Zostaw mnie, że coś. No niech będzie ta trójka, masz trójka już. MSF. Chyba w poprzedniej konkurencji nie wiedzieli, co to znaczy Sylwester. Na stówę. Dlatego widzowie nie będę teraz już pisać Sylwester, tylko po prostu wejdę na scenę i słuchajcie, będę mogła. No. Chociaż Sylwester jest między innymi też w Anglii. W tym. Powinni wiedzieć, co to jest Sylwester. Jedynka dostaniesz, ale taki dziwny jakiś. Nie wiem. Nie przebrałeś się? Nie przebrałaś? Dobra. Mamy na screena. Super. Powinni tak przybliżyć, słuchajcie, bo ja tak mało taka widoczna byłam tutaj. W ogóle tu Halloween, a ja mówiłam, że nie Halloween. No dobra. Mada. Może mademoiselle. Ej, to takie francuskie. Ja, słuchajcie, kocham Francję, dlatego dam jej jakąś ocenę kompletną. Więc no. Za to, że się przebrałaś za francuskę. Proszę, proszę, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę. Proszę. Super. Dlaczego one? Przecież one nawet nie były trochę... No może ta na pierwszym, no. Ona by mogła być na pierwszym, ja na drugim. Dobra.
Na którym byłam? Nie, nie popatrzyłam. Ja nie wierzę, słuchajcie. Już chciałam się zresetować, ale dobra. Mamy tysiaka, więc słuchajcie, powinniśmy być już top model. Tak? Jesteśmy top model, super. Już jesteśmy, słuchajcie. Jesteśmy top model. I ostatnia konkurencja, słuchajcie, taka mega sylwesterowa, czyli takie dodatki różne, takie rzeczy, widzę, sylwesterowe typowo sylwesterowe, bo tamte akurat mi się nie podobało, bo było typowo domowe, słuchajcie. Więc piszcie w komentarzu, jakie z tych podobało wam się. Więc no. Miałam, słuchajcie, Reconnect. Dlatego mnie innymi. Mnie wyrzuciło po prostu. Tak o. Dobra. Damy, że tak. Typowo sylwesterowe, czyli widzowie, między innymi taki mega sylwester. Taki Sylwester marzeń, po prostu jak tam jest w telewizji Sylwester marzeń, to my też będziemy na Sylwestrze. Dobra. Może takie o, typowo inne włosy. Dobra, niech będzie takie. W ogóle inne osoby teraz będą, więc spoko. Dobra. A czy jest jakieś takie? Nie ma. Nie ma. O, dobra, jest jakiś taki. Chociaż nie wiem, czy jest za mocny? No dobra. Niech będzie takie coś. O, jest Sylwester. Jest powiązany z Sylwestrem, chociaż nie wiem to czy to. Dobra, weźmiemy takie coś. To było coś fajnego nawet, ale słuchajcie, no. Dobra. Okej, niech będzie takie coś. I słuchajcie, będziemy takie... Moja kreacja. Dobra. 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 Okej, niech będzie takie coś. I to niech będzie takie coś. Dobra. Oczywiście wzięłam coś innego, czyli mniej więcej takie coś. Dobra, mamy buciki, słuchajcie, będziemy teraz wyżsi. Więc no, piszcie w komentarzu, który z tych Podoba wam się no, stylowa. A nie, ja wzięłam te make-up. Teraz słuchajcie, coś nieco dodatkowego, słuchajcie, więc no. Zobaczmy. Dobra. Wygląda tak to, ale słuchajcie, bym chciała takie, wiecie, widzowie, takie fajne jakieś rzeczy. Raczej, Takie mega dziwne. Dobra. Mamy tu parę dodatek, słuchajcie, piszcie w komentarzu, czy wam się podoba ta stylowa, bo ona jest moim zdaniem fajna, nawet taka szykowna, ja bym mogła tak wyjść normalnie na miasto. Więc piszcie w komentarzu, widzowie, czy wam się ta spodobała. Dobra, znowu ten Halloween, słuchajcie, znowu Halloween. Zimowa kraina snów! Czarów, to znaczy czarów, nie snów. Źle przeczytam. Zimowa kraina czarów. Myślałam, że snów, dlatego dodałam takie gwiazdeczki różne, ale no. Dobra. Wow! Robi wrażenie to wszystko. Dobra, dajemy dwójeczkę, bo jakąś, że inną. Proszę, muszę być tam ja. Happy birthday! Dobra, oh my gosh. Good luck everyone. Dobrego szczęścia wszystkim. Ej, tu akurat się postarała. Weź, ja jej tam mam czwórkę. Bez kitu. Ona jest miła. A ona? Co ona ma? Czy to jest znak YouTube'a? Bo nie widzę. Chyba ona ma bluzę z YouTube'a. Chociaż nie wiem. Dobra, dwójka. Teraz ja jestem top model. Dobra, pomacham im, słuchajcie. I mogę tu sobie zrobić screena spokojnie. I słuchajcie. Dobra. Dam taki uśmiech. Super. Okej. To jest nawet spoko stylowa. Trójeczkę. Bez kitu, widzę, bez kitu. No, trójkę.
Dobra. Znowu? Ile ich jest? Dobra. A, to tutaj nie wiem, co dać. Chyba zero. Co to jest za emoji? Ej, ja jej chyba nie mam. Mam ją, czy nie mam? Jakiś taniec pewnie dała. Taniec połamaniec. Dobra, zobaczmy. Słuchajcie. Okej, nie jestem może na podium. Pewnie nie zasłużyłam na to. Na stówę. Super. Na jakim jestem? Na szóstym? Przecież moim zdaniem każdy to powie, że słuchajcie, zasłużyłam na pierwsze. No widzowie. A następny jest od... Czekajcie. Następny jest od 2000. To słuchajcie, no nieźle. Bym była wtedy gwiazdą. No i widzowie, piszcie w komentarzu, czy wy graliście już w Sylwestra, czy wy w ogóle jak spędzacie Sylwestra i która stylowa do was przemawiała. No i pa!